Sama atmosfera wilczej rywalizacji, musimy zrozumieć kontekst. Mamy koniec czasu Balcerowicza. Polska troszkę zaczyna wychodzić z tego. Jest jak gdyby to parcie na zachód. Wchodzą pierwsze korporacje. No i ci prawnicy, którzy uważają, że mają same piątki i szóstki na tych studiach, bardzo elitarnych. Mnóstwo ludzi raptem, po prostu setki, chyba tam było z 1000 czy z 1000, jak nie więcej osób na roku. Wszyscy walczą, chcą się zamordować, żeby dostać się na zerówki i tak dalej, bo ktoś im wmówił, co jest absolutnie nieprawdą. I każdy myślał, że czym będzie miał większą średnią, tym bardziej tam będzie konkurs jakiś ocen i go będą zabierali do tych wielkich, gdzie tak dobrze płacą, tych kancelarii amerykańskich czy brytyjskich, jak Clifford Chance, czy Salans obecnie, czy później, czy inne wielkie, tam Baker McKenzie, po prostu ci studenci tylko tak zawsze gadali, a ten poszedł do Bakera, a ten poszedł do tego i taki po prostu atmosfera, inflacja tego napięcia, jak wszyscy muszą robić te kariery i to będą takie garnitury. I ta Polska wychodząca z biedy i w ogóle to tak trzeba i tak dalej, i tak dalej.